Z nami Maciej Śliwiński, Galport Świecie, Fenix, Spedycja, Bydgoszcz F C. Maciek, trochę mi zajęło faktycznie, żeby nauczyć się wszystkich członów waszej nazwy, ale myślę, że i ja, i wszyscy kibice z Polski po dzisiejszym spotkaniu, które wygraliście pięć do jednego, chyba jej nie zapomną. Chapeau bas, panowie, naprawdę taki mały pstryczek w stronę drużyny z Francji, ale faktycznie świetne spotkanie w waszym wykonaniu z perspektywy trybun, oglądało się to po prostu fantastycznie. Twoje wrażenia po tym meczu?
Co, na początku się przywitam, <laughs> bo jesteśmy pierwszy raz na tak dużym turnieju. No z tak e, wspaniałą, można powiedzieć, publicznością, chociaż już resztki są, ale na nasz mecz widziałem, że trochę ludzi przyszło. No co mogę powiedzieć, e, nikt, się, nikt myślę, że na nas nie stawiał. Tak myśleliśmy, że będziemy czarnym koniem tych rozgrywek, że trochę możemy napsuć niektórym drużynom krwi. No i tak wyszło, że wychodzimy najprawdopodobniej z pierwszego miejsca i walczymy dalej. Jak to oceniam z boiska? Jak to oceniam z boiska? No myślę, że drużyna sprostała wyzwaniom, które <laughs> się napotoczyły. W pierwszy dzień ja nie mogłem grać, niestety jakiś uraz mięśniowy. W ten sam dzień nasz kolega musiał jechać do szpitala, bo zasłabł, zasłabł od y, temperatury. Ale no, daliśmy radę i się cieszymy bardzo z wyjścia. <laughs>
Nie, nie no, jak najbardziej wszyscy się z tego cieszymy. Wspomniałeś o tym, że wygrywacie grupę, to jest naprawdę nie lada osiągnięcie. Niektóre zespoły faktycznie muszą się trochę męczyć, żeby z tej grupy wyjść. Wam to przyszło jak z płatka, graliście tak naprawdę jakbyście codziennie grali w europejskich rozgrywkach, mimo że to były wasze pierwsze.
Szczerze mówiąc, to <laughs> nie trenujemy na co dzień, więc też nie wiedzieliśmy, czego się spodziewać po nas. Paru zawodników dojechało dzisiaj, bo wczoraj nie mogło. Miało jeszcze paru dojechać, ale no niestety sprawy osobiste, służbowe nie pozwoliły na to. I no cieszymy się z tego, co osiągnęliśmy i liczymy na więcej. <laughs>
Ja też mam taką nadzieję. W fazie play-off jeszcze zobaczymy, z kim się zmierzycie. Natomiast będziecie ją rozgrywać jutro. Myślisz, że uda wam się powalczyć o coś więcej, o jakieś medale, o podium?
Pozytywnie mówiąc, <laughs> dokładnie tak, nie będziemy.
Nie będziemy pompować balonika, tak?
Skupimy się na jutrzejszym meczu, dzisiaj trochę poświętujemy, ale wiadomo, z głową, <laughs> bo na, na, <laughs> bo na taki turniej przyjechać to też duże osiągnięcie dla nas jako świecie, Bydgoszcz, okolice i tak też dla całej Polski, że ogromne wyróżnienie dla naszej drużyny.
No, okej, jasne. <laughs> No tak, na ten moment jesteście jedyną polską drużyną, która, której udało się awansować. Niestety X-Mobile Ochota już nie ma na to szansy. Czekamy jeszcze na wynik spotkania firmy Z K Grzybowice, no ale to dopiero, dopiero późniejszym wieczorem.
Na pewno trzymam kciuki, będziemy oglądać z chłopakami.
Jasne, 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 trzymamy kciuki. Fajnie, że, że gdzieś tam macie też takie podejście dosyć luźne do tego wszystkiego. Słuchaj, co mi pozostało powiedzieć? Czekamy na wasze jutrzejsze spotkanie. Moje gratulacje serdeczne, naprawdę. Świetnie się to oglądało, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
No i co? Trzymamy kciuki.
I widzimy się jutro.
Dokładnie, dzięki bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.